Lepiej startować niż kwalifikacje robić. No, nawet więcej jest. Dobra. Przytrzymasz mi ten?
To panowie ustawiamy coś? Kurwa, ja ja lepsuki wrzucałem. Właśnie, ja też. Ktoś tam kreskę zrobił. Ja myślałem, że pod kreskę trzeba robić.
Dobra.
Można kreski tak.
Ja ci skrzynię, skrzynię masz.
Przyciśniesz ten recording i ruszy.
A, to.
Będzie dziesięć sekund, co nie?
Jak będzie dziesięć sekund.
Ono będzie pikać głośno.
No.
Jest na maksa.
Jest na maksa. I ja wrzucam i dziesięć sekund odliczę, tak?
Tak. Czekaj.
Dobra.
Przed kwalifikacją to słodkie słone dzisiaj masz, nie?
To puszczę równo tam z tym, co?
No jest to.
No, tam to słodkie słone, wiesz co, no i catering
Masz trzynaście, a tu masz trzynaście ustawione? trzynaście tu ustawiłeś?
Tak, bo to jest ten. To jest już gotowe.
A, okej.
Haksa ma tu jeszcze miejsce się zwolniło sobie.
Jak zrobisz ten wcześniej, to masz szwedzki stół, więc będzie pikać na pewno, co nie?
Kliknij start, jak ja powiem ci, już tutaj, nie? Dobra. Tu patrzymy sobie na zegar, tak?
trzynaście.
Tak.
Nie dziewiętnaście.
Nikt nie, nikt nie zrobił, nikt nie zrobił, każdy się zmieścił. Każdy się zmieścił.
No.
Dobra.
Z przodu.
Z przodu stać?
No.
Dobra.
Zawsze ze przodu, bo widać.
Dobra.
Wciskaj.
Ten był najsłabszy.
Hop.
Ten piskaty niebieski był gorszy.
Już, Patryk. No, wiedziałem. Jedziemy.
Oddychaj. Dobrze, dobrze, oddychaj, oddychaj, oddychaj. Mocniej pulę. Dobre tempo, trzymaj tempo, trzymaj tempo, dobre tempo. Mocniej pull, mocniej pull, mocniej pull. Biodro, mocno biodro, nie rękoma, mocno biodro. Mocny pull, mocny pull, jak nie masz siły. Tak, do tyłu odkręcaj głowę. Oddychaj sobie spokojnie. Tak. Te tempo, trzymaj te tempo, jest dobrze. Trzymaj te tempo, jest dobrze. Zero presji. Mocno, mocno, mocno. Hop i góra już. Dawaj, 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 dawaj.
Kasia, nagrywaj. Minus, pisać. Minus pisać. Mocno wyciągaj, mocno wyciągaj, mocno wyciągaj. Zaraz sztangi nie będzie. Mocno wyciągaj. Tak.
Dawaj, do końca. Jeszcze jeden. Mocniej biodra, biodra.
Dawaj, daj, mocno, mocno do końca, wyciągaj, o! Tak, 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 mocno, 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 o! Dobrze. Podejdź sobie, spokojnie, podejdź, podejdź, spokojnie, oddychaj. I jazda, nie kalkuluj.
Łukasz prowadzisz, dawaj, dawaj! Jedzie!
Dobrze, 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 dobrze. Zostaw, zostaw, zostaw. Filip, tak żebyś nie blokował. Stoisz przy swoim stanowisku i tylko masz przód, tył. Nie? Nigdzie nie chodzimy w kółko.
Filip, po parę, po parę. Po dziesięć najlepiej.
Mocno, mocno. Dawaj, rób, zrób, musisz zrobić do końca, do końca zrób teraz. Zaraz podzielimy na raty, do końca to zrób. Do końca, tak, mocno noga. Za głęboko siad, troszkę wyżej. Za głęboko. O! Daj, daj, nie, tak nie odpoczywaj. Dawaj mocno, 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 mocno. Tak. Dotykaj. Tak jest. Daj mocno, nie poddaj się. Dawaj, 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 hej!
Daj mocno, do końca, do końca. Hop. A góra, dół, góra, dół, tak. Mocno, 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 tak. Do końca, tak.
Dawaj, Łukasz, ostatnia.
Długie kroki, długie kroki, dłuższe kroki. Ale długie kroki, długie kroki, długie kroki, nie myśl o niczym innym. Dobry czas. Dawaj, długie kroki, długie kroki. Daj, piętnaście, piętnaście, dawaj, musisz, hop. piętnaście, piętnaście, nie myśl o niczym innym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dawaj, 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 brakuje, dawaj. Szukaj naprężenia w nogach, nie rób luzu na dole. Będziesz miał więcej siły, dawaj, mocno, hop. Góra, hop, od razu. Nie schodź za nisko też.
Dawaj, dawaj, Zbychu, dawaj, dawaj, dawaj do końca. Przyciśnij troszkę, przyciśnij, przyciśnij teraz końcówkę całą. Nie możesz odłożyć piłki, przez całą końcówkę już. Nie myśl nawet o tym, żeby odkładać, po prostu rób. Po prostu rób, nie myśl, rób. Rób. Dawaj, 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 dawaj. Do końca, do końca. Jest jeszcze dużo czasu, dawaj. Do końca, do końca. Przyspiesz troszeczkę. Nic potem nie ma już. Do końca, do końca, do końca. Nie zatrzymuj się na biegu. Daj, ostatni raz, ostatni raz. Nie myśl o niczym, ostatni raz. Tak, hop, tak, rozpędzaj się, ścigaj się do końca. Do końca, ścigaj się, tak, tak, końcówka. Końcówka mocno, końcówka mocno, tak jest. Tak jest. Do końca, do końca. Dawaj do końca, dawaj do końca, dawaj do końca. Bierz, bierz, bierz piłkę, dawaj do końca. Do końca, jedziemy, hop, hop, hop. Tak jest, góra. Dawaj, do końca, do końca, do końca. Jest, do końca, Zbychu, do końca, łap piłę, do końca. Dawaj, łap ile możesz. Łap ile możesz, jedziemy, jedziemy, hop, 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 hop. Bieg, szybki, szybki bieg, szybki bieg, nie analizuj. Tak, hop. Hop, tak, od razu. Obróć i zryw, tak. Odbij się z nogi, jak jesteś na dole. Zatrzymałem, nie? dwanaście dwadzieścia cztery.
A gdzie to do Soczi?
To jest plus czterdzieści osiem? czterdzieści osiem, Aten. Plus.
To do Soczi?
To Soczi. Sochi.
Rzucamy?
Tak. Za nisko rzucałeś. Już nie chciałem krzyczeć. Ja wiem, ale...
W pierwszym rzucie to mi się tak odbiło jakoś dziwnie,
No. Wiem, a to takie tarcze też są, nie?
bo tu robimy zawsze ona sztywno. Ja ją rzuciłem,
A tam, ale tamta jak dobrze popracujesz z rytmem, to ci pomaga.
to odbija wręcz, szybciej wraca piłka. Dyskwalifikacja.
No, miałbyś tą repów trochę, nie?
Pod taśmę.
A to może zróbmy tak, jak mówił ten. Podjedźmy pod szkołę, rzućmy klej i sobie zrobię zdjęcie pamiątkowe.
No, Dawid, męczy.